Cześć, witam. Dzisiaj taki filmik z wymiany łączników stabilizatora. Już sobie tu przygotowałem. Samochód jest podniesiony, koło odkręcone, żeby to nie przedłużać filmu. Zdejmujemy sobie koło. Ja to robię, ja to robię z lewarka. Samochód jest podniesiony tylko z jednej strony, więc, yy, więc stabilizator będzie nam tu prężył, ale to później wytłumaczę co i jak. Tutaj mamy nasz łącznik stabilizatora. Włączę światło. O, już będzie lepiej. Ja już tutaj, jak mówiłem, przygotowałem sobie nieco, bo zacząłem film nagrywać z drugiej strony, ale tam to była już w ogóle taka porażka, bo musiałem ciąć śruby. W ogóle tragedia straszna. Łącznik stabilizatora u góry przykręcony do kolumny, u dołu tutaj, jak widać, jest przykręcony do, do stabilizatora. Sytuacja następująca: klucz w moim przypadku siedemnastka, kontra na środku jest imbus piątka i u góry i u dołu jest tak samo. Z drugiej strony miałem czternastkę klucz. Nie wiem, czy ktoś robił jedną stronę tylko, zmieniał, czy no nie wiem, jak to się mogło stać. Tak czy inaczej, strasznie zapyziałe będą te śruby, będzie dużo nalotu, będzie korozja, będzie błoto, będzie wszystko. Proponuję szczotka druciana, czy to taka zwykła, czy na, czy na wkrętarkę. Oczyścić to porządnie, spryskać jakimś, yy, spryskać jakimś W D czterdzieści czy coś, żeby te śruby, yy, te śruby lepiej popuściły, prawda? Siedemnastka u góry, wkładam imbus kontrujący, żeby nie obracał nam się, nie obracała nam się tuleja. Tulej? No tak. Wiecie, o co chodzi. Żeby nam się nie obracało, to sobie kontrujemy, tu łapiemy sobie imbusem i odkręcamy. Potrzebny będzie drugi klucz, żeby przedłużyć sobie ramię.
Jak mówiłem, ja to sobie już delikatnie przygotowałem. Nie zdziwcie się, jeżeli będziecie naprawdę musieli te śruby ciąć, bo mówię, ja z drugiej strony musiałem, ja, musiałem ją wycinać. I górę, i dół trzeba było ciąć, bo, bo było, bo stało po prostu na dębowo. Okej. Okay. Gdzie? Wezmę sobie niską, niską tą. Dobra. O, już mi się zaczął obracać łącznik. Widać? Dlatego sobie tutaj teraz złapię. Będę kręcił. I u dołu. No niestety tak to jest. I u dołu mamy tutaj w tym miejscu i zasada ta sama. Przez środek imbus, nakrętka, w moim przypadku klucz siedemnaście. Ups. Nie jest to trudne, myślę, że każdy sobie poradzi. Niestety jest to, że, że może to być, że to może wszystko stać bardzo mocno i trzeba będzie po prostu wycinać śruby. Dobra, odkręcę sobie i pokażę, pokażę co dalej. Krew mi zaraz zaleje.
Ok. Dół i góra już jest <clears throat> odkręcona. I teraz, jeżeli będziecie mieli podniesiony samochód za jedną stronę, to trzeba sobie coś tutaj podłożyć, żeby stabilizator pociągnąć w dół w ten sposób i wtedy ten łącznik, nie ma, nic nie będzie widać. Pociągnę sobie po prostu w dół tutaj yy, stabilizator i wtedy łącznik nam yy, już w ten sposób wyjdzie. Jeżeli będziecie mieli podniesiony samochód za, za obie strony, podniesiecie sobie samochód za obie strony, to już tego, tego problemu nie będzie. No i widać, że jest całkowicie wybita tuleja tutaj. Sama wraca na, na swoje miejsce. Ta jeszcze jest, ta jeszcze jest sztywna, ale tutaj dołem już ją wytłukło całkowicie. Dziura się zrobiła nawet. Dobra, przyniosę nowy łącznik i, i będziemy kłaść to na samochód. Dobra. Jest. Jest. Ja tu nie będę polecał żadnych części. Nic rekomendował. Moje filmy nie są sponsorowane. Wszystko, co pokazuję na filmach moich, jest kupione za moje pieniążki. Także nikogo, żadnej marki, żadnej firmy nie będę tutaj polecał, reklamował. Oni mają dość pieniędzy, żeby ich reklamować. Ok, stabilizator Łącznik stabilizatora, on jest, jakby to powiedzieć, w tym przypadku symetryczny, czyli nie ma znaczenia, czy zamontujemy go w, widać? W tej pozycji, czy w tej pozycji, czy w tej pozycji, o. On nie jest żaden gięty, są samochody, w których są, są y, łączniki na lewą i prawą stronę, w tym przypadku jest to, jest to symetryczne. Dobra, ja zaczynam sobie, <clears throat> w tym przypadku zaczynam sobie montować to najpierw od góry, na górne mocowanie, dokręcam sobie i potem dopiero stabilizator w dół naciągam, wkładam u dołu i zakręcam nakrętką. Okay. Najpierw sobie przykładam. Co jest? O, dobra. Nakrętki są z podkładką teflonową, samokontrujące. Będzie mi to, będzie mi to fruwało teraz. O. Trzecia ręka by się przydała. Byłoby jeszcze łatwiej. Wymiana tych łączników to myślę, że najprostsza, najprostsza yy, wymiana, można powiedzieć, elementu zawieszenia. Wydaje mi się, że, że nie ma łatwiejszej wymiany. Dobra. Siedzi, siedzi. Jest już, już yy, łącznik pracuje mi na, na tym. Nie pracuje już po prostu na otworze na śrubie, tylko na, na łączniku. Dobra, i teraz przykładam sobie znowu trzonek młotka o podstawę tam stabilizatora. Aha.
Przełożone, przełożone. Gdzie to? Nie ma, uciekło, schowało się. O, w ten sposób jest przełożone. Już się nic nie dzieje, że on jest na chwilę w takiej pozycji wyciągnięty. A, nakrętkę trzeba by było. Najpierw. Tak, najpierw dajcie nakrętkę, później próbujcie. <laughs> Później próbujcie dokręcić. Łapię sobie teraz kontrę i to już są ostatnie takie obroty już do hop, hop. O, o.
A idź pan z tym imbusem. Ok. Jest. Dokręcone. Teraz góra. Jest dokręcone. Koło na miejsce. I robota skończona, łącznik wymieniony. To tak naprawdę bez kamerowania, bez, bez walki ze śrubami. Jeżeli nie będziecie mieli walki ze, z nakrętkami, piętnaście minut na stronę, myślę, że to jest, że to jest góra. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego.